Roztōmili, jŏ sie nazywōm Krzysztof Kaput. Już drugi rŏz trefiła mi sie fest zoca wŏs przywitać tukej u nŏs na Ślōnsku. Wiycie, rok tymu niykerzy pytali naszego prezesa, z kerego kabaretu żeście wziyni tego chopa. A jŏ przeca robia w Geobidzie pōnad trzidzieści lŏt. I niy je żech tych misiym z Krupōwek. Ale wcześnij robiłech na grubie. Pora lŏt. No i dzisiej trocha ôpowiym wōm, jak tam na tyj grubie wyglōndŏ. A wiycie, co to je gruba? Ja. A ftoś z wŏs bōł na grubie? W takim stroju na gruba sie niy łazi. A pamiyntŏcie, co to je? Mm, ja, to sōm glazyjki. Ja, roztōmili, na tyj grubie zaczōn żech robić ôd szkolŏrza we technikum. Pamiyntōm, że mōj piyrszy zjazd na dōł na grubie, coś, co mŏ miano pokōj, to bōł jak ausflug w zaświaty. Przed zjazdym grubiŏrze idōm do badyhali. Tam seblykajōm sie z łachōw, w kerych prziszli, ôblykajōm arbanciol, sebujōm szczewiki, fuzekle, szłapy ôwijajōm we fuzlapy, a potym wrażajōm je w gumynioki. Na gowa zakłŏdajōm kachol. Potym idzie sie na cechownia. Tam sztajger robi felezunek. To je takŏ rzecz polegajōncŏ na sprawdzaniu ôbecności bergmōnōw i na podziale roboty. To nojczyńścij je na wiyrchu, bo mało kery z nadzoru chce sie marasić i zjeżdżŏ na dōł. Potym idzie sie do markowni po marka. Na naszyj grubie były marki trōjkōntne, ôkrōngłe, kwadratowe i sześciokōntne. Ftoś wiy może, czamu tak je? Kożdy muster ôznaczoł co innego. Piyrszŏ zmiana, czyli na rano. Drugŏ zmiana, czyli na połednie. I trzeciŏ zmiana na nocka. Tam, kaj było fest gorko na dole, to robiło sie ino sześć godzin, beztōż te mustery były sztyry.
Takŏ marka na grubie to jak nieśmiertelnik we wojsku, numer, kery przypisany jest do kōnkretnego bergmōna. W razie jakigoś wypadku nadzōr wiedzioł ôd razu, kogo majōm tam na dole. Potym zaś idzie sie do lampowni i bierze sie swoja lampa. Tutaj mi sie taki wic spōmnioł, jak jedyn karlik przijōn sie na gruba, prziłazi po tym piyrszym dniu i tam pytajōm go w dōma: „Ty, jak tam było?” No, no dzisiej tak, no, zbadoł mie dochtōr, dostołech arbanciol i tak w zasadzie tela, niy? Ale wydaje mi sie, że byda robiōł ino nocki. Ôni pytajōm: „A czymu tak myślisz?” „No bo dali mi tyż lampa”. Lampy. Ja, to jest tymat, ô kerych szłoby gŏdać godzinami, a ôni sam mi dali ino cyń minut. Ale zapytōm wŏs, co to jest szychta? Skōnd sie take miano wziyno? Jak myślicie? Piyrsze to jest to, że ôno pochodzi z niymieckigo Schicht, ôznaczajōncego zmiana abo dyżur. U nŏs te słowo przijyło sie potocznie do ôkreślynia czasu pracy bergmōna na grubie. Szychta to była tyż ôdmierzōnŏ porcja ôliwy w czasach, kiedy bergmōny używali trocha innych lampek. Szychtownik, taki chop na grubie, nalywoł bergmōnōm ôliwy do lamp, a jak te zgasły, to bōł sygnał, że to już kōniec roboty i pora wracać do dōm. Innym fest ważnym wyposażyniym kożdego bergmōna jest aparat ucieczkowy, kery mŏ we środku takŏ maska na gymba i taki pojymnik z masōm tlenotwōrczōm, coby szło uciec pod szyb w razie jakigoś pożaru. Wiycie, z tymi pożarami to jest tak, że jak sie kajś na jakijś grubie zapŏli, to ôd razu na zajtach internetowych sōm take nagłōwki, że zaś zapŏlił sie wyngiel na grubie i tam podajōm nazwa. A na ôbrŏzku stawiajōm fojerwera. A taki pożar na dole gasi sie, stawiajōnc tamy. No ale ôni ô tym nic niy wiedzōm, a mie niy zapytajōm. Bergmōny bierōm tyż roztōmajte narzyndzia. Colsztoki, fajle, ajzynzygi, blotki, hercuwy, majzle, holajzy, a jak keryś jest hajerym, to bierze tyż ômyntka i zapalniki. Tak idōm pod szyb, na zrōmb.
Tam czekajōm, aż anszleger pozwoli im wlyźć do klotki we szole. Szola może mieć nawet piyńć klotek, a we kożdyj zmieści dwadzieścia bergmōnōw. Bezpieczeństwo zjazdōw i wyjazdōw bergmōnōw zależy ôd jednyj ôsoby, anszlegera. Ôn, stojōnc przi szybie, nadŏwŏ specjalne sygnały dźwiynkowe maszyniście wyciōngowymu. A kożdy dźwiynk mŏ ôkreślōne znaczynie. Na przykład wyjazd ludzi, transport urobku abo zatrzimanie szoli. I tak jedyn rŏz to je stōj, dwa razy to do gōry, trzi razy w dōł, dwa plus dwa razy to powoli do gōry, trzi plus trzi razy powoli na dōł i wiela, wiela innych. Taki swoisty jynzyk, szłoby pedzieć, taki alfabet Morsa na grubie. We szoli już je cima. Jak miołech na grubie modziokōw pod ôpiekōm, to jak my zjeżdżali na dōł, zawsze żech ich wkryncoł. I gŏdoł żech: „Trzimać sie, bo zarŏz bydzie ôstry zakrynt w lewo”. Abo: „Zamykōmy nosy, bo zarŏz bydymy przejeżdżać przez pokład wody”. Jak wylezymy już na dole ze szole, to ôbŏczymy, jak wyglōndŏ chodnik. Ale taki na grubie, bo u nŏs chodnik taki w antryju to mŏ miano tepich. Chodnik je zabudowany ringami. Pod szłapami mōmy spōng, po lewyj i prawyj ôciosy, a nad gowōm mōmy strop. Pochodzący ze mojigo miasta Krzysztof Hanke, znŏcie go? A Bercika znŏcie? No ja, to tyn Bercik padoł kedyś, że na grubie dwa razy by go zabiyło. Piyrszy rŏz, jak wciōngnyła go taśma, a drugi rŏz sztajger łopatōm. A jŏ żech mioł podobnõ historyjõ. Tyn piyrszy rŏz to metan. Pierōńsko podstympny gaz ô wzorze C H cztery. Ôn ani niy wōniŏ, ani niy mŏ swojij farby, a je straszliwie niebezpieczny. Na grubie ôperuje sie takim pojynciym jak trójkōnt wybuchowości metanu. Poniżyj tyj dolnyj granicy wybuchowości mieszanka je zbyt ubogŏ w metan do zapłōnu i spalania. Pomiyndzy dolnōm granicōm a gōrnōm granicōm wybuchowości ôna je pierōńsko wybuchowŏ. To je ôd piyńciu do piętnastu procent. Zaś powyżyj je już zbyt bogatŏ w metan i to utrudniŏ zapalenie abo wybuch. Byłech już wtedy młodym sztajgrym zmianowym. Na jednyj szychcie moja benzynka zaczynała sie dusić. To je benzynka.
Ôgiyń przigasoł, zaczła kopcić i to bōł wyraźny znak, że coś nōm włazi i wyciskŏ tlyn z powietrza. Badnōł żech gibko na metanometr, a tam siōdymka. I ôna wcale niy była do nŏs szczynśliwŏ, a gŏdajōm, że jest. Trza było stamtōnd wartko citać, coby niy było niyskoro. No i rycza: „Chopy, potrzyb na wyjazd, metan!” Zgłosiłech to bez telefōn. Ja, tam na dole sōm telefōny. A terŏzki to nawet take mobilnioki. Zgłosiłech ta sytuacyjŏ dyspozytorowi, żeby dostać erka, czyli take specjalne pozwolynie na wyjazd. Bo takŏ szola niy mŏ knefla jak we wieżowcu i niy je na zawołanie. I to właśnie bōł tyn piyrszy rŏz, kiedy by zabiyło mie na grubie. Tyn drugi rŏz czekoł już na wiyrchu. To bōł mōj nadsztygar, bezpośredni szef. A wiycie, z czym czekoł? Ze sikierōm. Jak my wyleźli ze szoli, zaczōł mie gōnić naôbkoło szachtu. A wiycie czamu? Bo żech wyjechoł na wiyrch, a przeca mieli my fedrować i robota stoi. Ja, to były take czasy, kiedy bardzij ważne były tōny wyngla niż ludzie. Ale to, że terŏzki stoja tukej przed wami, świadczy ô tym, że niy udało mu sie. Dzisiej już tak niy wyglōndōm, ale kiedyś lŏtołech sprinterskie dystanse. Metan. Jedyn ze śmiertelnych zagrożyń na grubie. Terŏzki mōmy lampy benzynki, elektroniczne metanomierze, ale dŏwnij na grubie niy było maszinōw do pomiaru metanu. A zagrożynia wtedy sygnalizowały zabierane przez bergmōnōw ptŏki. Nojczyńścij szczygły albo kanarki. Czynsto były ône hodowane przez nich samych. Kiedy ône ginęły, sytuacyjŏ robiła sie krytycznŏ, czynsto już beznadziejnŏ. Beztōż u nŏs, jak je już coś zdecydowanie za późno na jakoś akcyjŏ, gŏdōmy, że jest po ptŏkach. Ze naszym gōrnictwym wynglowym już je po ptŏkach. Jŏ żech sie wychowoł we gōrniczyj tradycyji, kaj zŏwdy sie gŏdało: gruba to je gruba. Ôna cie nakarmi, ôna sie tobōm zaopiekuje. A terŏzki już po leku znikajōm nōm z horyzōntu bergmōńskie szachty.
Ôstanōm ino ludzie, kerzy bydōm ô tym ôsprawiać. Roztōmili, po leku lōndujymy. We tych blank modrych tasiach, co żeście erbli ôd nŏs, to mŏcie zaś pora gyszynkōw. Magnet na lodōwka, grif do ksiōnżki, tyj, spisownik, filok i takŏ jakla na dyszcz. Ale winszujymy wōm, coby kożdy dziyń bōł słōneczny. Pamiyntŏcie, jak rok tymu żech gŏdoł, że Hanys mŏ we gowie taki szalter, jak go przeciepnie, to potym gŏdŏ już po polsku. Szanowni Państwo, raz jeszcze serdecznie witam wszystkich na konferencji Nowoczesne rozwiązania informatyczne w administracji. Teraz zapraszam na scenę i proszę o zabranie głosu prezesa firmy, pana Krzysztofa Borysa. Przywitajmy go gromkimi brawami. Jŏ wōm już piyknie dziynkujã i tak myślã, co chyba zaś na bezrok przijedziecie i sie trefiymy, bo wtedy ôpowiym wōm, co dalij je na tyj grubie, bo dzisiej to my ino zjechali na dōł. I ôpowiym tyż trocha ô tych, co na grubie ratujōm spod ziymie, bo byłech tyż ratownikiym na grubie. A jakby ftoś niy spokopiōł czegoś, co żech terŏzki gŏdoł, to jeszcze tukej byda i chutnie mu wytuplikuja. Dobrego czasu. Trzimcie sie. Pyrsk, ludkowie!